Jest piątek, dziewiątego czerwca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, czas na losowania. Dziś, tak jak w każdy piątek, miliony graczy, również z Polski, grało w Eurojackpot. Jest wiele powodów, żeby spróbować szczęścia właśnie w tej grze. Przede wszystkim do zdobycia są gigantyczne pieniądze. Gwarantowana pula na główną wygraną wynosi około czterdziestu pięciu milionów złotych, a przy kumulacjach do wzięcia może być nawet ponad pół miliarda złotych. W dodatku wygrana w Polsce może być powiększona o nadwyżkę z korzystnej wymiany kursowej złotego na euro. <coughs> Ile dziś można było wygrać, powiem za kilka minut. A wczoraj kolejny gracz spełnił marzenie o szóstce w Lotto. Grający w Tuchorzy sięgnął po ponad dwa miliony sto pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Gratuluję. Szansa na kolejną szóstkę już jutro, a gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia wynosi dwa miliony złotych. Jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, mają Państwo szansę na milion złotych w Lotto Plus. Milionowe wygrane są też do zdobycia w Multi Multi. Grając z plusem za maksymalną stawkę na osiem liczb, mogą Państwo wygrać milion trzysta tysięcy, typując dziewięć, trzy miliony złotych, a dziesięć liczb aż dwadzieścia pięć milionów złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. czterdzieści dwa, sześćdziesiąt sześć, czternaście, sześćdziesiąt dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, sześćdziesiąt cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem, szesnaście, osiemnaście, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, siedemdziesiąt sześć, liczba siedemdziesiąt sześć jest plusem. Zakład Mini Lotto z typowaniem pięciu liczb kosztuje niewiele ponad złotówkę, a za trafienie wszystkich liczb można sięgnąć po nawet kilkaset tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby. jedenaście, trzydzieści, dziesięć, jeden, osiem. Na każdym losie kaskady mamy dwa zestawy dwunastu liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać ćwierć miliona złotych. Pora na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. dwa, dwadzieścia, trzy, siedemnaście, siedem, trzynaście, dziewięć, dwadzieścia dwa, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Gra Eurojackpot obecna jest aż w osiemnastu europejskich państwach i wszyscy grający, niezależnie od kraju, mają takie same szanse na wygraną. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było trzysta osiemdziesiąt milionów złotych. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną dwudziestą a dwudziestą pierwszą w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: trzynaście, czterdzieści sześć, osiem, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć oraz osiem, sześć. Gratuluję wygranych. Wynik oraz retransmisja losowania będą dostępne na lotto kropka p l. W Ekstrapensji do zdobycia jest pensja na lata, a grając za maksymalną stawkę mogą Państwo wygrać aż pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losujmy.
W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, piętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba cztery. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki. Największa może być warta aż milion złotych. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć razy cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści trzy, dziewięć, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba dwa. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo w gry Lotto, między innymi w Eurojackpot. Już we wtorek do wygrania będzie czterysta czterdzieści milionów złotych. A przed nami kolejny weekend na warszawskim torze wyścigów konnych na Służewcu. Serdecznie zapraszam także na jutro na popołudniowe losowania Multi Multi i Kaskady, a poprowadzi je dla Państwa Mateusz Kaczmarek. Dobranoc.